Siemanko, w tym filmie podzielę się z Wami niesamowitym narzędziem, które już zmieniło moje życie w niesamowity sposób i myślę, że zmieni też Wasze życie na niesamowity, po prostu wzniesie to na niesamowity poziom, a jest nim przepisywanie codziennie swoich celów życiowych, na przykład na kolejne 12 miesięcy. Jest to narzędzie, które mam od Briana Tracy'ego, które wdrożyliśmy z Madzią do życia i które polecam również Wam wdrożyć. Dosłownie tydzień temu, we wtorek wieczorem, zaczęliśmy z Madzią tą nową rutynę przepisywania codziennie swoich celów. Kiedyś już użyłem, wypisałem sobie kiedyś takie swoje cele, ale teraz do tego wróciłem, bo nie miałem takiej regularności w tym, jak teraz mam, że codziennie po dwa razy przepisuję i rano, i wieczorem, także też Tobie polecam przepisywać cel rano i cel wieczorem przed tym, jak pójdziesz spać. Rano najlepiej też jakoś po przebudzeniu, czy tam jak coś już sobie zrobisz, tam weźmiesz zimny prysznic, czy tam umyjesz zęby i tak dalej. W jakiejś tam chwili rano. Wiadomo, rano łatwo też dostać się do podświadomości, więc jak tam zaraz po przebudzeniu to zaczniesz, to na pewno łatwo Ci będzie wdrożyć do Twojej podświadomości te nakazy, które spowodują, że zaczniesz przyciągać do swojego życia sytuacje, możliwości, dzięki którym spełnisz te cele, czyli wypisując te cele, wdrażasz je do swojej podświadomości i Twoja podświadomość nad świadomością pracują po prostu nad tym, abyś spełnił te swoje cele. I jednym z takich moich celów, minimum, żeby było ich 10, raz, dwa, minimum 10. Podświadomość lubi pracować nad wieloma rzeczami, dlatego daj jej nad czym pracować, daj jej te po prostu cele. Wypisz sobie cele na przyszłe 12 miesięcy, na przykład, że chcesz gdzieś zamieszkać, chcesz gdzieś pracować, chcesz, nie wiem, podciągać się 30 razy, chcesz zarabiać tyle i tyle pieniędzy. Obok, pisząc datę, do kiedy ma to zostać wykonane. Na przykład niektóre cele, jeżeli potrzebujesz do tego około 12 miesięcy, napisz, że do tej daty za rok, tak? Jeżeli czujesz, że coś chcesz zrobić wcześniej, wypisz sobie, że na przykład do grudnia 2020 roku, albo do września, albo niech to się stanie we wrześniu. Obok każdego z tych celów napisz, do kiedy to ma zostać zrealizowane. Wypisz sobie tych celów minimum 10 i codziennie je przypisuj, rano i wieczorem. A zobaczysz, jak twoje życie się zmieni, bo minął dopiero tydzień, a ja już jeden z teraz już <laughs> moich 31 lub 30 celów został wykonany, a było nim morsowanie 10 minut W lodowatej wodzie i jeszcze dodatkowo było to w źródle, gdzie woda się rusza, także nie jest to aż takie proste dla mnie, nie było to aż takie łatwe, jak myślałem o tym. Ostatnio wytrzymałem około minuty, czy ileś tak sobie po prostu nie, że to był mój maks, tylko byłem sobie tyle czasu w tej wodzie i pomyślałem, że kurde, 10 minut to grubo i sobie zmieniłem cel na 5 minut, 5 minut w źródle, po prostu w źródle, żebym wytrzymał. I dzisiaj zrobiłem ponad 10 minut, około 10 minut 20 i odhaczyłem mój cel, który był na to 12 miesięcy, i odhaczyłem to po tygodniu. Także też możesz to odhaczyć. Jeżeli nie wiesz, jakie cele sobie obrać, nie wiesz, jak zacząć z tym wszystkim, z jakimiś zmianami nawyków, polecam Ci po prostu to ćwiczenie, wypisać sobie to 10 celów. Jak nie wiesz, co robić, nie wiesz nawet, jakie masz pomysły, po prostu możesz sobie zrobić też kurs Odhacz to, który dalej jest w sprzedaży, także polecam Ci mega i w tym może dojdziesz to, co lubisz robić i tam znajdziesz może też jakiś swój sens, bo każdy ma swoje jakieś sensy, no nie? Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pamiętajcie, Brian Tracy, polecam na maksa gościa, niesamowite metody, książka Psychologia osiągnięć, książka Milionerzy skądś tam, nie pamiętam, z jakiejś tam ulicy, coś tam street, książka Zjedz tę żabę, po prostu Brian Tracy, jego nagrania na YouTubie, jego narzędzia do działania są niesamowite, także polecam na maksa przestudiować, wdrożyć w życie i lecieć z tym na maksa. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, lećcie na niesamowitych wibracjach, cudownej radości i spełniajcie swoje marzenia. 10 celów minimum, minimum przepisujcie codziennie, rano i wieczorem. Piąteczka, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Fresh Coconut.